Witajcie, kochani, w moim najnowszym odcinku Kina Subiektywnego, w żadnym wypadku obiektywnego. Dzisiaj przyjrzymy się obrazowi Escape Room w reżyserii Adama Robitela. Zapraszam serdecznie, najserdeczniej, jak potrafię. Chodźcie, pokażę wam kino. Escape Room opowiada historię sześciu osób, które dostają bilet do Escape Roomu. A w tym Escape Roomie, o, co się będzie działo. O, ho, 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 ho.
You want to control your life, but life isn't a science experiment. You can't contain your world forever. Try doing one thing that scares you over break, okay?
Yeah.
Plusy. Ta scenografia autorstwa Edwarda Thomasa. No mistrzostwo świata, no wow, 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 wow. Te zagadki takie mroczne, takie tajemnicze, takie zagadkowe te zagadki, takie wow, wow, wow. To napięcie od pierwszych... No jak oni tam już są w tym, to no takie napięcie czujemy, jakbyśmy normalnie podpięli się do gniazdka elektrycznego. Te postacie, każda inna, każda ma taką coś charakterystycznego. Mamy tu takiego nerdka escape roomowego, który tam coś tam, coś tam. Mamy taką genialną, genialną, genialną. Mamy takiego normalnie gościa, który tam wszystko tak potrafi wszystkich zbajerować. Mamy tutaj normalnie taką uja, uj, żołnierkę, taką żołnierkę, takiego żołnierza, kobietę żołnierza. Mamy taką, wow, no coś niesamowitego. No tyle tu mamy postaci takich niesamowitych, no sprawdźcie sami, co ja wam tu będę spoilerował, jakich jeszcze, no ale wow, i każdy ma z nich tam atrybut, każdy taką historię, wow!
This serves as an entry voucher.
Minus. No już na początku nam zdradzają, jaki będzie finał. W sensie, no, to jeszcze nie jest taki finał finałowy, ale to jest takie, eee, weźcie w ogóle. Tak się nie robi, no! A, a propos finału, to zakończenie jest takie nijakie, miałkie, takie jak, nie wiem, jajecznica zdarta z opony. Takie. Bywało lepiej, ale wyszło słabo.
I think this is the escape room. We should look for clues.
What are we looking for here?
Anything that looks like a puzzle or a code. It looks like an oven dial.
Porównanie, ten film jest jak oglądanie Fort Boyard, czy jak to się tam wymawia,
Le boule. Gong.
z czytaniem książki Agaty Christie dziesięć Murzynków lub A K A i nie było już nikogo. No takie, o,
Well, that's creepy as hell.
Ciekawostki. Film nakręcono w Chicago, to jest Illinois, w U S A. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, albo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, film dostał jedną nominację do nagród Saturn w kategorii najlepszy film akcji przygodowy. O, o, o.
Are we outside?
Podsumowanie. Film naprawdę na takim, no, mocnym poziomie, takim, mm, mm, tylko że wszystko jest rozwalone przez miałki, taki otwarty finał, takie, no to miałkie, takie, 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 no, takie, a jeszcze ten początek, który taki, no po co to wam to było? No tak mi zdradzili wszystko i no nie, tak się nie robi. Ale solidna rozrywka w sumie daje sześć na dziesięć. Tak. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, to co dla mnie było plusem, dla was może być minusem. To co dla was jest minusem, dla mnie może być plusem. Także polecam wyrobienie sobie własnej subiektywnej opinii. I pamiętajcie, i w ogóle, i przypominam, i w ogóle nie no, informuję pierwszy raz, żebyście zaglądali na synajowego Instagrama, w którym to w poniedziałki i czwartki pojawia się nowy obrazek sygnowany hashtagiem Kino Subiektywne. Opowiadam w nim różne takie filmy, filmusie, filmu niunie, filmu juju, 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 także zapraszam serdecznie, followujcie tych, tego Instagrama, bo będzie fajnie, będzie akcja, będzie się działo. Aha, aha, właśnie tak, tak. Także trzymajcie się zdrowo, cieplutko, ściskam was w ten czwartek. Niech to będzie dla was, no, optymistyczny czwartek, piątek, w ogóle weekendzik, w ogóle smacznej kawusi, herbaci, kakałka i w ogóle żegnam was. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, bajo. Minus. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym... Pięknie tyle.